Hej, witam was niezwykle serdecznie z kolejnego odcinka naszej kariery Milanem. Dzisiaj przed nami dwa spotkania z Fiorentiną. Jedno w lidze, drugie natomiast w Pucharze Włoch, ćwierćfinał, więc coraz bliżej naszego wielkiego, upragnionego finału, który miejmy nadzieję uda też nam się wygrać, bo fajnie by było wygrać właśnie ligę i Puchar Włoch, a jeżeli uda się dodatkowo coś dołożyć w Lidze Mistrzów, no to byłoby już po prostu idealnie. Ale od czego dzisiaj zaczynamy? Dzisiaj zaczynamy od konferencji prasowej, a potem wybierzemy się do naszego biura z, związanego z juniorami. Ale teraz tak, co my to możemy zrobić? Co my możemy... Możemy kogoś konkretnego? Może Baluli? Troszeczkę polecimy w stronę motywacji dla tego piłkarza. Natomiast jeżeli właśnie chodzi o zespół juniorów, no to zatrudniłem sobie w poprzednim odcinku właśnie kolejnego skauta za te dziewięć milionów, więc możemy go wysłać. Poradziłem się was też na fanpage'u, gdzie wysyłamy naszego skauta i wydaje mi się, że faktycznie ciekawszą opcją byłaby Chorwacja. I tutaj poszukamy sobie piłkarza uzdolnionego technicznie, bo w zasadzie no tutaj raczej reszta pozycji mamy mocno obsadzoną, więc myślę, że najbardziej właśnie w tym miejscu jakiś uzdolniony technicznie piłkarz mógłby się nadać. O bramkarza, napastnika nie potrzebujemy, tak samo skrzydłowego. Tutaj troszeczkę boję się po prostu wysłać, bo fajnie było mieć skrzydłowego, bo tego piłkarza na pewno im brakuje na taką pozycję, bo Felipe Anderson, czy Niang, czy Suso, no to są dobrzy, ale nie wybitni, a tego mi właśnie brakuje. E, dlatego, no ale boję się, że po prostu będzie miał gość za mało mm, tempa po prostu, a na tej pozycji bardzo ono się przydaje, dlatego po prostu mm, poszuka nasz scout uzdolnionego technicznie jakiegoś zawodnika. No dobra, także to by było na tyle. Tutaj mamy wiadomość, że rozpoczął scouting. Okej, no to tyle, możemy sobie już lecieć do naszego spotkania, jednak wcześniej. O, zawod... co? Zawodnik wraca po kontuzji? Któż taki? Sanchez? Okej, a wydawało mi się, że Sanchez tam jeszcze ma, że dwa czy trzy tygodnie. W poprzednim odcinku jak sprawdzaliśmy. Aha, dobra, po prostu on teraz już wraca do treningów. Dobra, o to chodziło, okej, czyli jeszcze jednak musi dwa tygodnie pauz- popauzować niestety, ale na Arsenal wraca, więc na swój były zespół, więc to chyba najważniejszy dla nas. A jak my to rozegramy w sumie? Myślę, że w lidze wyjdziemy najmocniejszym składem, a w pucharze w słabszym, no bo Fiorentina też ma ograniczone siły, więc e, tam też będą musieli troszeczkę osłabić swój zespół, a dodatkowo tam możemy liczyć na ewentualną dogrywkę, rzuty karne i tak dalej. Natomiast tutaj, no jeżeli wydarzy nam się remis, no to byłoby troszeczkę smutno. Mm, nie ma żadnego prawego skrzydłowego? A Suso jest właśnie, okej, Suso może być. A Felipe Anderson jeszcze wytrzyma w sumie na takim obciążeniu Bazerach. Zdejmę i damy szansę Bonaventurze. I to by było chyba na tyle zmian, bo tutaj panowie widzę, że są raczej zmęczeni, ci, którzy by mogli ewentualnie wystąpić w pierwszym składzie.
Chyba że ktoś ma jakąś mega dobrą formę. No nie no, Saponara, on jest zmęczony. Dobra, także więcej zmian nie robię i po prostu przechodzimy już na San Siro. Zapraszam Was bardzo serdecznie na skrót. Zgodnie z obietnicą jesteśmy już na San Siro, oba zespoły po rozgrzewkach i możemy spokojnie przechodzić sobie do spotkania ligowego. Już naprawdę jesteśmy bardzo daleko, dwudziesta pierwsza kolejka, więc zbliżamy się powoli już do tej końcowej fazy. Jak widzicie, Lazio ma jedno spotkanie mniej, a mimo tego punkt mniej. Więc jeżeli wygramy, to naprawdę mamy niezwykle korzystną sytuację. Zaczynamy bardzo ostro, Baluli, ale zarówno strzał Lacazette, jak i Baluliego niestety nie wpadł do siatki. Na dwudziesta pierwsza tym razem po raz kolejny Baluli. Baluli zagrywa do Lacazette, ten ślizgiem takim próbował pokonać golkipera, ale niestety też brakło i Neto okazał się lepszym. To dwudziesta dziewiąta, teraz Baluli w polu karnym i w końcu mamy gola. Tym razem nie pomylił się, Neto też nie dał rady tej piłki obronić. No i wychodzimy na prowadzenie jeden do zera, to najważniejsze, bo zawsze, kiedy strzelamy gol jako pierwsi, no może nie zawsze, ale w większości przypadków potem wygrywamy. To czterdziesta pierwsza, to siapinty strzał, no ale mm, trzeba próbować, prawda, żeby um, swoich szans może coś by wpadł. Tak samo pomyślał Krychowiak, no ale jego strzał również okazał się bardzo niecelny. To sześćdziesiąta piąta, teraz Lacazette tutaj szybszy od obrońców, więc postanowił pójść z nimi na pojedynek biegowy. Udało mu się wpaść w pole karne, odegrał fantastycznie do Baluliego, no i ten miał szansę na drugą bramkę, ale niestety nie trafił i mamy cały czas tylko jeden do zera. Kolejna akcja to siedemdziesiąta trzecia, tym razem Fiorentina w ataku Aquilani do Vargasa, ten przedłuża. No dobry strzał, ale Scuffet bez większych problemów. I to dziewięćdziesiąta. Jest Suso, podanie prostopadłe do Comana i Coman z pierwszej piłki, bardzo ładne uderzenie. No i Francuz strzela swojego kolejnego gola w tym sezonie, a przy okazji daje nam już pewne trzy punkty. Najwięcej w tym meczu się nie działo i sędzia zagwizdał po raz ostatni. W pojedynku, tak jakby można by powiedzieć, chyba do przerwy prowadzimy z Fiorentiną. No ale czy w drugim spotkaniu również pójdzie nam tak dobrze, no to się przekonamy. Jak przewaga w strzałach była naprawdę znacząca, jedenaście do czterech, jak widzicie. A Baluli z notą siedem przecinek osiem, więc cieszę się, że ten piłkarz zaczyna naprawdę się coraz bardziej odblokowywać. A Lacazette jak zwykle bardzo dobrze, Bonaventura także, no cały zespół w sumie zagrał wyjątkowo dobrze to spotkanie, dlatego no musieliśmy to wygrać. Poza tym Roma wygrywa cztery do zera, wow. To jest akurat poważne takie dla nas zagrożenie jakby. O, mamy już raport o Bellerinie, zobaczmy sobie a, tego zawodnika. Gość jest wyjątkowo szybki, czyli raczej będziemy stawiali na piłkarzy typu Coman, e, typu Suso, którzy są nieco bardziej techniczni, a nieco mniej stawiający wyją-, wyją-, wyłącznie na e, właśnie przyspieszenie. Tak mi się wydaje. Właśnie dlatego potrzebuję ich przeskautować, żeby dokładnie wiedzieć co i jak wszystko o tych piłkarzach. A teraz konferen-, kolejna konferencja prasowa. Mm, może teraz w sumie coś o całym zespole, pochwalimy ich po prostu. Mam nadzieję, że to ich nie zdemotywuje jakoś bardzo, że ich pochwaliłem, a nie po raz kolejna motywacja. No ale dobra, zobaczmy Jeszcze tylko szybko kalendarz. Z Udinese potem za trzy dni, a potem długa przerwa, czyli okej, czyli raczej standardowo wszystko pozostaje tak, jak miało być, czyli wychodzimy sobie takim dość przeciętnym składem. A można by tak w sumie powiedzieć, Coman na pewno, Baluli zejdzie i Saponara, tutaj Saul, Bazoer może zostać, Rami zejdzie, wejdzie Szar, Deszciglia zostanie, Muru zejdzie, wejdzie Villa. To by było chyba na tyle zmian, a czy te, teraz oczywiście ławka rezerwowych nam tylko pozostała. Cieszę się nawet, nie wiecie jak bardzo, że Sanchez powoli wraca, tylko ogólno mu spadło o jeden w dół przez tą kontuzję. To akurat jest smutna wiadomość. A czy ktoś tutaj jest na ławce, kto powinien zagrać? A właśnie, to jest Puchar Włoch, więc zapomniałem kompletnie, że Gabriel będzie bronił, bo raczej tak będziemy to robić, że właśnie Gabriel będzie grał w meczach pucharowych, a Scuffet w każdym innych pozostałych. No dobra, no to co? Przechodzimy w takim razie do drugiego spotkania z Fiorentiną. Zapraszam. Pora rozpocząć ten wielki wieczór na San Siro. Ćwierćfinał Pucharu Włoch. W poprzednim sezonie udało nam się przejść dalej. Tym razem mierzymy się zdecydowanie lepszą drużyną niż rok temu. Fiorentina w poprzedniej kolejce przegrała z nami zero do dwóch, jednak mecze pucharowe oczywiście rządzą się zupełnie innymi swoimi specyficznymi prawami. Jeżeli awansujemy do półfinału, mamy szansę naprawdę spora mieć już to ostateczne trofeum, jednak ten mecz może być najtrudniejszy mimo wszystko. Fiorentina wyeliminowała Empoli, my Catanie, czyli teoretycznie ciężko powiedzieć, który zespół w tych pucharach spisuje się lepiej, bo każda z drużyn nie miała jakiegoś super wygórowanego przeciwnika. Ale od tego, jak zaprezentujemy się w tym meczu, czy może jakiś błąd sędziego, albo geniusz po prostu, jakiś genialny strzał któregoś z zawodników zdecyduje o tym, kto w tym meczu wygra. Ale miejmy nadzieję, że przede wszystkim tutaj zaprezentujemy się dobrze i nie wypadniemy źle przed naszymi kibicami, bo to oni tworzą naszą drużynę i na San Siro nie możemy ich zawodzić. No ale cóż, nie pozostało mi nic innego, jak chyba tylko po prostu zaprosić was do pierwszej akcji. Minuta ósma. Tutaj Coman, zagranie do Lacazette. Lacazette już na skraju pola karnego, szybszy od obrońców wpada w pole karne. Krótkie zagranie i Saponara strzela gola na jeden do zera. Fantastyczne wykończenie Włocha. Francesco Saponara strzela gola, a zachowuje się przy okazji jak naprawdę niesamowity strzelec. Pewnie to wykończył Neto bez szans. Neto, który jest naprawdę zmorą, bo i w karierze Lecha Poznań, i zarówno jak i w karierze Milanu naprawdę często sporo krwi mi napsuł. Ale teraz minuta dwudziesta druga, teraz Saponara, no i podcięty, bardzo głupia decyzja, no ale wycina to oczywiście niezbyt doświadczony obrońca, więc po prostu chyba spanikował. No i Lacazette spokojnie wykonuje ten rzut karny, a my wychodzimy już na prowadzenie dwa do zera i w tym momencie mamy dość pewny wynik, bo z dwa do zera jeszcze żadnego meczu nie przegraliśmy. To akurat jest pewne. No więc no możemy chyba być e, zadowoleni, jeżeli oczywiście zagramy mądrze. Ilicic teraz próbował, ale Gabriel bez większych problemów. Minuta siedemdziesiąta tym razem. Saponara, zagranie do Nianga. Niang w polu karnym ma dobrą okazję, oddaje strzał, ale niestety piłka troszeczkę minęła światło bramki, no i gola oczywiście nie mogło być. Minuta siedemdziesiąta trzecia teraz. Ilicic.
Tutaj za nagranie jeszcze Poli będzie miał okazję, Poli, dobry strzał. Jeszcze Gabriel mógł tę piłkę wyłapać, to jest zagadka. No ale na szczęście tylko gol kontaktowy, więcej się już nie działo i sędzia zagwizda za chwilkę, po raz oczywiście ostatni. Mecz pucharowy również na naszą korzyść, także wygrywamy co prawda dwa do jednego, lekka różnica w porównaniu do tego, co było w lidze, ale to nawet chyba lepiej, bo w lidze ewentualne gole stracone, gole strzelone bardziej się liczą, aniżeli w pucharze, bo tutaj oczywiście liczą się tylko i wyłącznie nasze kolejne zwycięstwa. No i cóż, ciekawe kogo wylosujemy, tam kogoś chciałbym trafić z, pawy, z pary właśnie Chievo, e, Chievo i to Hellas Verona. No nie wiem w sumie, czy będzie jeszcze raz losowanie, czy nie. W każdym razie Juventus wygrywa, Napoli też, no i zespół z Verony także. Więc naprawdę mocne e, te pary półfinałowe. Nagroda z turnieju dwieście tysięcy, bardzo ładnie. I czy mamy już te rozlosowane te pary, czy nie, czy nie, tak, czy nie? O, tak, mamy już. No i gramy z najsłabszym możliwym przeciwnikiem, więc prawdopodobnie uda nam się awansować do finału mimo wszystko. No chociaż jest to zespół, który wyeliminował Lazio, więc no poważna, poważna drużyna. No ale z drugiej strony raczej wątpię, żebyśmy tutaj odnieśli porażkę. Chyba tutaj w półfinałach jest już dwumecz, jeżeli dobrze pamiętam, bo z Interem właśnie w zeszłym sezonie graliśmy dwa mecze, jeśli mi pamięć się myli. No a w wielkim finale Juventus lub Napoli, więc na pewno kolejne ciekawe spotkanie. Z Juventusem gra mi się bardzo przyjemnie, mówiąc szczerze, więc chętnie bym właśnie to z nimi zagrał, to spotkanie. No cóż, a my może sobie na koniec tego odcinka przeanalizujemy tabelę, bo już mamy ponad połowę sezonu. Więc tak, co my tu mamy? Brescia, Catania i Verona jak na razie są na miejscach spadkowych. No to Verona chyba kosztem pucharu, tak, znaczy kosztem ligi sobie tak dobrze w tym pucharze radzi. A to nie wiem, czy na pewno najlepsze rozwiązanie. A co najdziwniejsze, zobaczcie, na którym miejscu jest Juventus. Dwunaste miejsce Juventusu. No dla mnie to jest ogromny szok, że ci, ci piłkarze są naprawdę genialni, a grają tak słabo. No może niedługo będą chcieli odejść z Turynu, mam nadzieję, i wtedy może jakoś Pogba uda nam się ściągnąć Pogbę, na przykład takiego, który po taniości jakoś, no byłoby fajnie. A poza tym Milan, Lazio, Roma, Inter, Napoli, czyli w sumie dość standardowo w poprzednim sezonie też jakoś tak tabela wyglądała, z tym, że Inter był jednak nieco niżej i Napoli troszeczkę wyżej, a tak to jakoś dużo się nie różniło. Największym jednak zaskoczeniem mimo wszystko moim zdaniem jest ten Juventus, który w poprzednim sezonie chyba skończył na trzecim miejscu, a teraz dwunasty. No ale jeszcze mają jednak siedemnaście kolejek, więc mogą sobie spokojnie to wszystko odrobić, chociaż mają już ponad dwadzieścia punktów straty do drugiego miejsca, więc no to na pewno nie będzie też proste zadanie. No ale w tym odcinku też będzie na tyle, także wielkie dzięki, że oglądaliście. Mam nadzieję, że przypadł wam ten materiał do gustu. Jeżeli tak, nie zapomnijcie go ocenić. A z mojej strony też będzie na tyle, także jeszcze raz wielkie dzięki, miłego dnia, cześć!